To jest patologia wyścigowa jakaś, więcej z wami po chore nie jeżdżę.
Nie.
No, Simone, bierzemy Subaru. Nie wziąłem sum klasy samochodów na Lydden Hill. Wziąłem 1600.
Ja pierdolę.
Corsa, Corsa. Bierz Corsę.
Bierz Corsę, bierz Corsę.
Bierz Corsę. <laughs> Uwielbiam.
Opel najlepszy.
To jest, Jezus Maria, to jest jeszcze ta Corsa.
Symulator jazdy w małej polskiej miejscowości.
Zamknij się.
<laughs> You ever heard of Dirt Rally? Czas na rajd błota. Błoto rajd.
Ju!
Nie ma, nie ma.
Nie!
Ja nie potrafię wykorzystać nawet połowy możliwości tego auta.
Stary, to nie są możliwości. To duże słowo.
I tak używa 110.
No tak, o czym my mówimy? Opel Corsa B.
Ty masz seta pod proste.
Kurczę.
Simone.
Nie mam żadnego setupu tego.
Masz skrzydła pod proste.
<laughs> Nie, nie, nie trzeba.
Widzisz, Kalexyt cię znowu bejtuje.
Kto wygrał?
Ja wygrałem.
Chyba ja.
<laughs> Nie.
Mój się cieszy. Rallycross! Ja nic sądzisz o tym samochodzie. Lubisz go?
Sądzę, że to jest stan umysłu. Corsa to jest stan umysłu. Obawiam się, że ty stałeś się ofiarą. Simon też stał się ofiarą. I ja wkrótce też stanę się ofiarą. Nie, on znowu to robi.
Co?
No, ty... Nie, nic, mam PTSD z tego, jak grałem w Portala, dokuczałeś mi, gryząc wszystko dosłownie.
Co robię?
Nie wiem, co ty tam gryzłeś.
O Boże, co za Joker?
Among Us.
<laughs> Nie, przestań!
Amogus.
Nie!
<laughs>
Zabraniam ci! Zabraniam ci!
Czyli też to widzisz.
Nie mów tego nigdy więcej!
Czyli też to widzisz.
Oboje mamy chorobę psychiczną, ale ty się tym szczycisz, a mnie to dręczy, okej?
Ups.
No kurwa major! Coś...
Kurwa, kurwa.
Uwaga. Joker jest bardzo ciasny. Ten zakręt w lewo jest ostrzejszy niż myślicie.
Przekonałeś mnie, jadę z tobą. Ja jestem znowu na środku, ja pierdolę.
Dobra.
Cały czas jestem na środku.
Ja i Simone skręcamy w lewo. Sieniuk i Skajmaks skręcacie w prawo. <laughs>
Okej.
O nie, tak się nie bawimy. Aha, to moment.
The missile knows where it is at all times. It knows this because it knows where it isn't. By subtracting
A bo to jest drugi zakręt.
Okej, jestem, co? O, dzięki, dzięki, <laughs> dzięki. <laughs>
Ja pierdolę!
Co ty zrobiłeś?
O, już koniec.
Michał, to się nie zmienił.
Aha, dobra, tu jest szykana. Ale ja go nie znam.
<laughs> Odkąd jechałeś poprzednie kółko, to się nie...
Tak samo jak ty podczas Grand Prix Singapuru w RRL w sezonie pierwszym.
Let's go.
Było śmiesznie.
Nie znałeś toru.
Cicho. Prawie dojechałem do mety.
Miałeś załamanie nerwowe.
Prawie dojechałem do mety.
A w ogóle, jak to jest, że wiecie, ja nie wiem, czy to było jakieś desynchro, czy co się stało, ale wydawało mi się, jakby u mnie zgasły światła szybciej niż u was.
Bez...
Jak mi zapaliły się zielone światła, to wy jeszcze tak z 3 sekundy staliście w miejscu. Ale też będę szczery, no mój internet, no komik w routerze ledwo wyrabia. Dzisiaj go karmiłem niby, ale...
Ale ty nie możesz mieć ujemnego pingu, to nie w tą stronę działa.
<laughs>
To jest Codemasters.
To jest prawda.
Alex, czyli mini.
<laughs> No to mi.
<laughs>
Nie, to jest trzeba... Nie, jeszcze weź się odsuń.
Nie.
I gdzie jest zakręt?
Jo, Koleks! Jak się wydupiłeś!
S.
Stop! Spodobał Ci się Rallycross? Masz Dirt Rally 2.0? Świetnie się składa. Organizuję puchar. 4 wyścigi w Silverstone, Lochic, Hell i Holies. Czwartki o godzinie 20. Pierwszy wyścig już 20 kwietnia. A zapisy ruszają już teraz! Tak, w tej sekundzie, jak wyszedł film, spiesz, na co czekasz? W opisie filmu znajdziesz Discorda. Wejdź tam, na kanale wybierz rangę Dirt Rally 2.0 i zjedź na dół, aż znajdziesz sekcję Rallycross. Tam znajdziesz formularz do zapisów, regulamin oraz przepiękną, prawie automatyczną tabelkę. Sam robiłem. Wracamy do rozpierdolu.
Kurwa.
Jak wrażenia z mini?
I co?
No tak, adekwatnie.
Ale serio się pytam. Okej, nieważne, nie odpowiadaj.
<laughs> To są moje wrażenia z mini. O, fajnie, <laughs> fajnie. O nie, o nie, o nie.
Jak? Michał, co?
Nie pytaj, nie pytaj, proszę.
Dobrze. Redis P3 się zakwalifikował, ale jazda.
Ja pierdolę!
Co?
Jak wy jeździcie pojeby chore?
Hihiha.
Maria, mam to samo.
Mi się ciśnie jedna wypowiedź. Skajmaks, czy ty masz hamulce, kurwa?
Kuba, zostaw mój odbyt, proszę.
Dobra, Kalexyt tego, nie.
Aha.
Ready, lecimy po ten.
Szykuj dupę.
Już się gwałcą tam z przodu.
Mike! Kurwa!
Macie Mike to jest kurwa kolejny terrorysta!
Mike to jest kurwa kolejny, kurwa, takie... O, przesadził chyba.
O!
Ja pierdolę, nie, nie, nie!
Siada.
Kurwa, Szymon.
Ja pierdolę!
Co wy robicie?
Proszę
Idioci!
Ała!
To jest patologia wyścigowa jakaś, więcej z wami pojebie chore nie jeżdżę!
Nie.
Maria, a ty co bierzesz?
Ty, właśnie, wypadałoby coś wziąć.
I czemu to leki antydepresyjne?
Proszę nie.
Fajnie, że mnie ominie jeden.
Szmata.
O Jezus!
Ja nie wiem, co
Uważaj!
<laughs> Sorry, Skype.
Jezus Maria!
Pierwszy raz w życiu ten tor jadę, ja nie wiem, co tu się dzieje.
To mnie ktoś wdupił w ciebie, a nie ja w ciebie.
Okej, Major, to był spin, okej? Przepraszam.
Jakub, co się stało?
Opony złe, samochód zły,
Podwozie złe i tor też był zły.
tor chujowy,
Jakie auto wziąłeś?
Audi. Nie no, skillisiu jakby.
Jezu, free wide? O kurwa! Nie!
Nie żyję!
Znaczy testy gry.